Omówię zadanie podzielna przez trzy. W zadaniu na wejściu wczytujemy liczbę i na wyjściu musimy wypisać tak, jeżeli liczba ta jest podzielna przez trzy oraz nie w sytuacji przeciwnej. Ogólnie korzystamy z, z, z reguły podzielności przez trzy, że liczba n dzieli się przez trzy, jeżeli suma jej cyfr również dzieli się przez trzy. Przeanalizujmy dwa przykłady. Tutaj liczbę mamy sto dwadzieścia tysięcy trzysta pięćdziesiąt jeden. Po zsumowaniu jej cyfr otrzymujemy dwanaście. trzy jest podzielnikiem liczby dwanaście, a zatem nasza liczba wejściowa jest podzielna przez trzy. Komunikat tak. W drugim przykładzie suma cyfr jest trzynaście. trzynaście nie jest podzielne przez trzy, więc komunikat wypisywany jest nie. Dziękuję.